Porozumienie z Urzędem Pracy, który to przeszkala pracowników na nasze potrzeby, pracowników o takich różnych specjalnościach, które są niezbędne, aby ta produkcja i zakład mogły funkcjonować normalnie.
Przepraszam bardzo, jak pani znalazła tu pracę?
No, to za jakiś czas trzeba było przechodzić, pytać się, akurat się sezon zaczynał i zostałam przyjęta.
Kim pani jest z wykształcenia?
<laughs> Rolnik, ogrodnik.
Czy łatwo jest dostać w Proszowicach pracę?
No niezbyt, bo w bezrobocie byłam zarejestrowana przez cztery lata. No i dopiero udało mi się tutaj znaleźć pracę.
Nie było szans w tym czasie?
Ciężko jest w Proszowicach.
Szybko koleżankom idzie ta robota. Czy mogę wiedzieć, gdzie pani y, była wcześniej, zanim podjęła pani pracę tutaj?
Ja nigdzie nie pracowałam. Ukończyłam szkołę, a później wychowywałam dzieci. Po pewnym czasie zaczęłam się rozglądać za pracą i trafiłam tutaj. No i udało mi się.
A pani, bardzo przepraszam, wiem, że przeszkadzamy w pracy, tak?
Ja wcześniej pracowałam w sklepie spożywczym. Później skończyłam tam pracę, byłam na zasiłku i też trafiłam tutaj.
To jest praca sezonowa czy na cały rok dla pani?
Nie sezonowa raczej, raczej sezonowa.
Mapa naszych pracodawców nie jest zróżnicowana. Rejonowy Urząd Pracy obsługuje pięć gmin. Właściwie to w każdej gminie mamy zakład, który uważamy za bardzo duży. Dla nas zakładem bardzo dużym jest zakład, który zatrudnia w granicach pięćdziesięciu pracowników. Takie zakłady zlokalizowane są, jak powiedziałam, w każdej gminie i tak począwszy od miasta i gminy Proszowice, przedstawiamy Państwu zakład produkujący, dwa zakłady produkujące lody. Twierdzimy, że Proszowice są imperium lodowym województwa krakowskiego i w związku z tym przyjemnie nam jest zaprosić Państwa do dwóch bardzo nowoczesnych zakładów produkcyjnych, które powstały dzięki wsparciu Funduszu Pracy. Jak powiedziałam, różnorodność pracodawców jest niewielka na naszym terenie. W związku z tym za wszelką cenę staramy się pozyskiwać nowe miejsca pracy również z rynku krakowskiego.
Proszowiczanie mówią, że bracia Biernaccy walczą o klientów na dwóch końcach miasta. Pan Józef Biernacki wraz z trzecim bratem prowadzi także dużą firmę produkującą lody.
Urodziłem się w Proszowicach i, i tutaj żyję i pracuję. Tutaj pracował mój ojciec, który ponad dwadzieścia lat prowadził cukiernię. Po ojcu przejęliśmy synowie Też jest to zawód pokrewny z cukiernią, jest to lodziarstwo, z tym, że lodziarstwo przemysłowe. Moja firma zatrudnia w sezonie ponad pięćdziesiąt osób. A w ogóle, to jak teraz, gdzie już jest koniec sezonu, zatrudniam dwadzieścia pięć osób na stałe. Większość tych osób jest z Urzędu Pracy.
I jak panie znalazły tutaj pracę?
Yy, ja dowie...
Trochę od znajomych, a trochę o, z Urzędu Pracy.
A pani?
Ja też z Urzędu Pracy się dowiedziałam. No i trochę od znajomych tak dowiedziałam się o pracy.
A jakie pani ma wykształcenie?
Yy, zasadnicze zawodowe.
Czy pani wcześniej pracowała? Czy to jest pierwsza praca?
Nie, pracowałam wcześniej, później wychowywałam dzieci parę lat, no i przyszłam tutaj do pracy.
Po zasiłku, czyli po jakiejś dłuższej przerwie, prawda?
Tak, tak.
A długo pani była, y, nie mogła znaleźć pracy?
Yy, no, sześć lat chyba.
Łatwo jest znaleźć pracę w Proszowicach?
Nie, nie, raczej nie, nie.
A jaką szkołę skończyła?
Yy, Zasadniczą szkołę zawodową. Sprzedawca.
Nie można znaleźć pracy w zawodzie. A ta praca, którą panie teraz wykonujecie, to jest y, na całe życie, na trochę?
Dopóki jest praca na razie.
Dopóki jest praca, jaką pracę?
Dopóki, dopóki mamy szefa dobrego, że nas zatrudni, no to dotąd będziemy pracować, dopóki firma będzie istniała, a jak nie, no to wtedy trzeba będzie szukać czegoś innego.
Zostałem skierowany z Rejonowego Urzędu Pracy w Proszowicach. Po prostu byłem już na zasiłku, zarejestrowany, pobierałem zasiłek przez trzy miesiące i po prostu znalazłem tutaj pracę na początku sezonu.
A jak pan trafił na zasiłek?
Pracowałem wcześniej też przy lodach, właśnie przy produkcji lodów, tam w firmie B G, też w Proszowicach, ale skończył się sezon i zostałem zwolniony. Po prostu.
A panie Tomku, kim pan jest z wykształcenia?
Ja jestem, skończyłem szkołę zawodową jako monter układów elektronicznych. W tej chwili uczęszczam do technikum elektrycznego w Krakowie, do drugiej klasy. Po prostu w międzyczasie pracuję.
Około sześćdziesiąt procent osób zarejestrowanych legitymuje się wykształceniem podstawowym i zawodowym, to też pozyskiwanie dla nich, dla nich nowych miejsc pracy nie jest wcale taką sprawą bardzo łatwą. W związku z tym priorytetem Rejonowego Urzędu Pracy na dziewięćdziesiąty ósmy rok jest przede wszystkim rozwój szkoleń. Upatrujemy, że wraz z rozwojem firm, które powstały na naszym terenie, rozwój umiejętności i kwalifikacji naszych bezrobotnych będzie głównym zadaniem Rejonowego Urzędu Pracy. To też w planach na dziewięćdziesiąty ósmy rok zamierzamy przeszkolić więcej niż dziesięć procent zarejestrowanych bezrobotnych.
W tym roku skończyłem ósme liceum ogólnokształcące przy ulicy Grzegórzeckiej i obecnie jestem studentem pierwszego roku Akademii Ekonomicznej na studiach zaocznych. Studia zaoczne, a więc mam dużo czasu, prawda? Zajęcia są parę razy w tygodniu w godzinach popołudniowych, a więc zdecydowałem się na podjęcie jakiejś pracy i okazja stworzyła mi właśnie warunki w pracy u pana Henryka. No i skorzystałem, zacząłem pracować, pracuję już prawie dwa miesiące. No zobaczymy, jak pójdzie dalej.
Jesteśmy w tej chwili w firmie, której właściciel zdecydował się na przyjęcie u siebie stażysty. Stażystą może zostać każdy absolwent, który jest zarejestrowany w Rejonowym Urzędzie Pracy, pod warunkiem oczywiście, że wyrazi na to zgodę. Urząd Pracy nie będzie miał dla niego innej propozycji zatrudnienia. No i znajdzie się oczywiście taki pracodawca, który będzie miał ochotę przyjąć u siebie młodego człowieka, który w trakcie odbywania stażu będzie miał możliwość nabycia praktycznych umiejętności wykonywania zawodu. To praktyczne nabycie umiejętności wykonywania zawodu jest największym atutem przy staraniu się o podjęcie stałej pracy, czyli przy rozmowie z następnym pracodawcą.
Ten pan po prostu uczy się tej pracy, która dotyczy tego zakładu. Natomiast ma przed sobą wszelkie możliwości, żeby się nauczył sam. Ponieważ ja go tego nie nauczę. On się musi nauczyć wszystkiego sam przy moich wskazówkach. I jeżeli tylko zechce, to będzie po prostu złotnikiem. Zresztą mam wrażenie, że go to bardzo wspomoże w jego aspiracjach życiowych, ponieważ jest studentem Akademii Ekonomicznej. I doceniam właśnie to rozumne działanie, które niezależnie od wszystkiego uczyni go przy jego dobrych chęciach fachowcem. A fachowiec to jest zawsze fachowiec, od czegokolwiek by nie był, bo połączenie tego fachu ze studiami nie uczyni go po prostu gryzi piórkiem przysłowiowym, tylko rzeczywiście człowiekiem bardzo przydatnym z dużymi możliwościami.
Panie Henryku, pan Krzysztof będzie u pana przez rok. Czego w tym czasie będzie mógł się nauczyć?
Proszę panią, nauczy się podstawowych rzeczy, które zapewniają nam przede wszystkim egzystencję i to, żeby on sam na siebie zarobił. Ponieważ ja nie mogę do tego dokładać, bo nie, nie jestem takim altruistą. No i on się musi nauczyć pewnych rzeczy, które spowodują, że on jakieś tam pieniądze będzie zarabiał. Ja będę się ja starał razem z nim wspólnie o to, żeby był z tego zadowolony, żeby to nie była taka jest z kolei z jego strony jakaś sprawa charytatywna, że sobie tu przychodzi i, i po prostu tam się przygląda, czy coś innego robi.
A proszę powiedzieć, z, jakimi, z jakim posagiem przyszedł do pana, co umiał?
Niczym. Z dobrymi chęciami. Poza tym wśród tych ludzi, którzy się tu pojawiali, jest naprawdę wyjątkowo sympatycznym, miłym, dobrze ułożonym młodym człowiekiem.
Pracodawca, który zdecyduje się przyjąć u siebie stażystę, nie ponosi z tego tytułu właściwie żadnych kosztów, to znaczy nie wypłaca mu wynagrodzenia. Stażysta jest ubezpieczony przez Rejonowy Urząd Pracy, ponieważ w dalszym ciągu jest osobą bezrobotną i korzysta z, z wszelkich przywilejów, ma również pewne obowiązki, tak jak każda osoba zarejestrowana w Rejonowym Urzędzie Pracy.
Moją przyszłość wią- wiążę oczywiście z, ze studiami, na, który, na których się uczę obecnie, a także y, zobaczymy, to czas pokaże właśnie w tym zawodzie złotnika. Pracuję tutaj niedawno, y, prawie dwa miesiące. Y, Wykonuję na razie najprostsze rzeczy, y, nie wymagające, prawda, żadnych, żadnego doświadczenia wielkiego. Y, Przykładem jest taka na przykład prosta brązoletka, którą po okresie właśnie y, okresie y, mojej krótkiej pracy y, już wykonałem z pomocą mo- y, pana Henryka.
Ja mogę tylko powiedzieć dla przykładu, o czym tu już mówiłem, tak jako ciekawostkę, że na przykład wyszkolenie szlifierza kamieni szlachetnych kosztuje w, Antwer- w Antwerpii trzydzieści tysięcy dolarów bez żadnej gwarancji, że on dostanie pracę. Natomiast u nas się płaci, jeszcze nikt nie chce się uczyć. To jest właśnie paradoks wielki tego wszystkiego. I spośród wielu ludzi, ja myślę, że odnośnie Krzysia to znam jego ojca, znam jego stryja i, i no, poznałem mamę równocześnie, bo byli zainteresowani, gdzież ten syn jest, jak mu tu <laughs> będzie. Ale ma mądrych rodziców, którzy mu nie pozwalają na to, że on skończył szkołę i zamiast do pracy to sobie będzie na piwo chodził. No.